Witam Was serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj 8 marca, więc na samym początku chciałam życzyć wszystkiego najlepszego wszystkim dziewczynom, które mnie oglądają. Mam nadzieję, że bardzo miło spędzacie ten dzień. A ja dzisiaj wpadłam sobie do Carrefoura i na samym początku znalazłam takie budynie z winiary, nowe smaki. Na przykład mamy pistacjowy, jest też cappuccino, czyli coś takiego bardziej kawowego. Ale ten ostatni piernikowy, no ciekawe te smaki. Powiem Wam, że wzięłam sobie po jednym, będę po kolei testować. Tutaj sobie jeszcze tak popatrzyłam, co tu się nowego pojawiło i mamy jeszcze jedną nowość, też budynie. To są śmietankowe budynie z posypką. Na przykład mamy tutaj posypkę Kit Kat, Lion i te lentylki. Czyli taki odpowiednik, wiecie, tych lodów z McDonalda. Tylko że macie w formie takiej budyniowej. Kochani, w końcu się doczekałam ozdób wielkanocnych z Carrefoura. No nie mamy tego za dużo, widać, że to jest dopiero początek, ale mówię, już nagram, później będzie mniej do <laughs> nagrywania. Mam nadzieję, że w piątek będzie już większa dostawa, że na weekend już będzie więcej do wyboru. Jak widzicie, mamy tutaj sporo drewnianych ozdób, bardzo ładne, za 17 zł. Za 7 zł mamy takiego drewnianego baranka z takim futerkiem. Do wyboru był albo szary, albo biały. Bardzo ładne opaski z uszkami. Tutaj mamy takie z kwiatami, ale tutaj są fajne takie futerkowe i one miały lampki LED. Różne też kolory, bo były ciemnoróżowe, jasno-różowe, niebieskie. No patrzcie, cudnie to wygląda. No wiadomo, film tego nie pokażę, ale bardzo ładnie to się świeciło. No zastanawiam się, czy nie wziąć sobie dwóch i nie dorzucić tym moim szkrabom do tej paczki, którą im robię na Wielkanoc. Kochani, oczywiście nie mogło też zabraknąć hitu tegorocznych świąt, czyli tych zielonych, trawiastych figurek. I powiem Wam, że mamy tutaj spory wybór. Postawili, wiecie, na różnorodność, jeśli chodzi o kształt tych zajączków, bo mamy takie siedzące, trzymające złote jajeczka, większe, mniejsze. No, można coś dobrać pod siebie.
Ze wszystkich figurek to te mi się najbardziej spodobały. Za 26 zł mamy takie siedzące zajączki w czterech kolorach. No popatrzcie, czyż one cudnie nie wyglądają, ale jak 26 zł jak za taką figurkę, no to moim zdaniem troszeczkę za dużo, ale bardzo ładne. I kochani, w końcu mamy coś nowego, czyli taką figurkę zieloną trawiastą, tym razem takiego ptaszka z koroną. Niestety nie było na niego ceny, ale przypuszczam, że on by kosztował tak koło 30-40 zł, biorąc pod uwagę te wszystkie figureczki. No tutaj kolejna figurka, ta trawiasta. No jak widzicie, sporo ich było do wyboru. Dużo mieliśmy tych opcji, wiecie, do malowania jajek. Na przykład tu mamy takie pisanki kolorowanki za 17 zł. Oczywiście nie zabrakło też jajek do powieszenia. Tutaj mamy z małą ilością brokatu, ale później Wam pokażę, jakie tu są jajka. Takie brokatowe, takie kolorowe, no cuda. Kolejna nowość, tym razem taki zestaw, kubeczek z nadrukiem wielkanocnym i do niego taki pluszowy zajączek. Fajna opcja na prezent. O, tutaj z drugiej strony nawet mieliśmy do wyboru jeszcze inny kolor tego kubeczka i inny zajączek. Tutaj mamy kolejną opaskę, też takie uszka. I kochani, ja nie wiem, co to się tutaj podziało, ale to normalnie świeci jak takie zwykłe ledy, ale popatrzcie, jak to bardzo dziwnie <laughs> wygląda na filmie. To wygląda w ogóle, jak ja bym te rozbłyski dokleiła. Nie wiem dlaczego, no to są zwykłe, normalne ledy i też była opcja kilku właśnie, jakby to powiedzieć, programów. Ale bardzo dziwnie wygląda to na filmie, no aż śmiesznie.
No na żywo o wiele lepiej. Do wyboru, jak widzicie, była albo biało-różowa, albo biało-niebieska. Ale tutaj mam hit. Popatrzcie, jakie skrzaty. Czyż one nie są cudne? Takie żółto-czarne za 40 zł. Ale przepiękne w ogóle te ozdoby drewniane, które one miały przypięte do tych czapeczek. No cudne. Jedne z ładniejszych skrzatów wielkanocnych, jakie do tej pory widzieliśmy. Oczywiście nie mogło też zabraknąć filcowego koszyczka. Za 13 zł mamy taki z bardzo dużą ilością ozdób. No ładnie wyglądał, ale obok był fajny. Za 20 zł taki, wiecie, poszczępiały, że niby to jest trawka. No tutaj niestety był uszkodzony, ten jeden zajączek był połamany, ale tutaj obok były dwa. Bardzo ładnie to wygląda, jeszcze ta drewniana ozdoba, no śliczny. Mamy też poduszki z nadrukiem wielkanocnym za 35 zł, 3 do wyboru. Ten pierwszy miał nawet taki pluszowy ogonek. Fajny detal. Ten nadruk już się kilka razy powtarzał, najwięcej mieliśmy go w Action, więc tu nawet w Carrefourze się pojawił. Na samym dole tej półeczki były takie ceramiczne ozdoby do ogrodu. Najbardziej spodobały mi się te chłopczyki i dziewczynki, ale na nie niestety nie było ceny. Nie wiem, czy panie zapomniały. Dopiero tutaj cena była na tych zwierzątkach, które stały koło tego grzybka. Bardzo ładne, chociaż te gnomy mi się też spodobały. Tutaj mamy takiego gnoma, który siedzi sobie na takim zakrzywionym grzybku za 100 zł. A obok mamy też bardzo podobnego, który trzyma sobie takiego grzybka. No niestety tego chłopczyka i dziewczynki nie znam ceny, ale znalazłam cenę na te filcowe koszyczki za 20 zł. Do wyboru był albo niebiesko-różowy, albo zielono-różowy.
Teraz przejdziemy sobie na takie standy, które są bardzo popularne w Carrefourze. Mamy tutaj masę ozdób wielkanocnych, od takich większych, siedzących króliczków po takie malutkie na patyczkach, więc jest co oglądać. Zobaczymy sobie, co tutaj jest ciekawego, a w następnym odcinku, jak już pojawią się nowości, to już się skupimy na tych większych ozdobach. Liczę, że pojawią się jakieś ceramiczne typu talerzyki, miseczki, bo jak widzicie na razie nic z tego nie mamy. No będę codziennie wpadała do Carrefoura i patrzyła, czy coś nowego się pojawiło. Jak tylko coś dojedzie, to od razu wrzucę Wam to oczywiście do filmu. A teraz przejdźmy już sobie tutaj zobaczyć, co tutaj mamy. No był problem z cenówkami, bo nie za bardzo wiedziałam, co za ile było, bo popatrzcie, na przykład taki króliczek jest za 8 zł, a później takie drewniane za 10 zł. No nie wiem, mi się wydaje, że to powinno być na odwrót, no ale dobra, już nie będę się czepiać. Za 11 zł była fajna ozdoba, taka trawka, w której były dwa takie kolorowe ptaszki. No szkoda, że były zielone. Fajnie by było, jakby były w takich bardziej naturalnych kolorach, no ale okej. Za 30 zł była taka stojąca dziewczynka z trzymającym jajkiem. Bardzo ładnie wyglądała. Do wyboru była albo stojąca, albo siedząca. Fajna, tylko że no 30 zł troszeczkę dużo jak za taką ozdobę. Śliczne króliczki, takie wiecie, puchowe, za 18 zł mieliśmy bialutkie, no przepięknie wyglądały. Albo tutaj za 17 zł tylko takie główki. No przepiękne i fajnie, że były tak zapakowane, wiecie, nie zniszczyły się. Kolejne krasnale, tym razem takie mniejsze za 30 zł. Do wyboru były albo zielone chłopczyki, albo różowe dziewczynki. No cudnie wyglądają.
W Carrefourze mamy bardzo ładną kolekcję takich kolorowych, brokatowych pisanek. No powiem Wam, bardzo żywe te kolory. Później Wam pokażę, będą jeszcze takie większe do powieszenia i nawet na takich drucikach. Kolejna nowość to mamy tutaj sztuczny mech za 16 zł. Bardzo żywy kolor. No ciekawa opcja. Ja nigdy nie robiłam sobie żadnej ozdoby ze świeżego mchu, bo szczerze powiedziawszy nie wiem, jak się tym opiekować. Bardzo dużo mamy jajeczek do powieszenia. Te są ciekawe, takie w kraty. Mamy też, one się chyba pojawiły, nie pamiętam czy w Kiku, czy w Pepco, z takim, wiecie, kolorowe z złotą ozdobą. Ładnie się to w ogóle mieni. No sporo tych jajeczek. Mamy też te klasyczne, te, które ja najbardziej lubię, czyli białe z czarnymi kropeczkami. Tutaj mamy takie, wiecie, bardziej fancy, czyli złoto-biało-czarne. Oczywiście tych z czarnymi kropeczkami mamy też inne kolory, ale popatrzcie na to. No, to jest właśnie ta kolekcja, ta brokatowo-kolorowa. No powiem Wam, no hit. Jak to się mieni. Bardzo podobne były też w Kiku, z tego co pamiętam, tylko nie wiem, czy było tak dużo tych do wyboru, bo patrzcie, mamy też nawet na takich drucikach. No ładne, no wiecie, nie każdy lubi takie żywe kolory. Ja bardziej się skłaniam w stronę tych pastelowych, chociaż te są też bardzo ładne. Tutaj mamy wystawkę wszystkich takich ozdób na patyczkach. Bardzo ładnie poukładane, tutaj nie miałam problemu z cenami, no bo wiecie, na takich standach to ludzie pooglądają, odłożą gdzieś indziej i zaraz się to miesza i trzeba później czytać cenówki co do czego. Dlatego ja bardzo lubię chodzić do Pepco, Kika bądź Tediego, ponieważ tam każda rzecz ma metkę i lepiej mi się wtedy nagrywa.
Gdy nagrywałam Wam Dealza, to mówiłam Wam, że ja lubię właśnie takie malutkie, żółte kurczaczki. Od dziecka uwielbiam te ozdoby i popatrzcie, jaki tutaj jest wybór. Te są w ogóle cudne. Trzy takie kurki w takich kapelusikach. No przepięknie one wyglądają. No nie wiem, taki mam sentyment. Moja mama zawsze tego miała pełno, układała sobie to do jakichś stroików, przyczepiała to do kwiatków. I zawsze ja tego mam pełno w domu, a przypomnę Wam, że w Dealzie była nowość. Jak jeszcze nie widzieliście, to Wam tutaj podlinkuję, bo były i baranki, i króliczki. Bo zawsze takie żółte są tylko kurki, więc ja sobie od razu wszystkie wzięłam. Oczywiście nie mogło też w Carrefourze zabraknąć tych zestawów Zrób to sam i mamy tutaj spory wybór. Ten jest fajny, taka gipsowa ozdoba do pomalowania. Tutaj mam problem z tym, ponieważ za 20 zł macie takie folijki, ale czym to pomalować? No farbki raczej by się na tym nie utrzymały, czyli musielibyście dobrać do tego jakieś Chyba jakieś mazaki, no bo czym innego to pomalować, ale fajne, dużo opcji. Mamy też sporo naklejek. Za 13 zł mamy takie śmieszne pisanki z buźkami. Oczywiście nie zabrakło też klasycznych, kolorowych pisanek. Tutaj kolejny zestaw, zrób to sam, tym razem takie kolorowanki z naklejkami. I tutaj mamy już kredki. <laughs> No to już wiemy, czym to malować. Kolejny zestaw za 15 zł, ale popatrzcie, jakie fajne te marchewki są. No z całego tego zestawu te marchewki mi się najbardziej podobają. Tutaj mamy kolejne zestawy. Tego typu już widzieliśmy chyba w Tedim, czyli mamy tutaj takie pluszowe kuleczki, możemy sobie skleić i mamy taką kurkę. Do wyboru właśnie był zestaw albo z kurką, albo z zajączkiem i one były w cenie 14 zł. Ale tutaj obok mamy coś, co ja jako dziecko bardzo lubiłam, czyli takie szablony, którym sobie odrysowujemy na kartkach. Były chyba 3 albo 4 te szablony. No w latach 90., jak ja byłam dzieckiem, to było bardzo popularne. Na samym dole też były bardzo ciekawe szablony, ponieważ do środka wkładamy jajko i odrysowujemy sobie za pomocą farbek na tych jajkach jakieś wzorki. No ciekawa jestem, czy by się to sprawdziło, trzeba by było przetestować. Bardzo ładne witraże, za 19 zł mamy 4 sztuki i do nich mamy też farbki.
I to byłoby wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.